Wypróbuj ulubionych przepisów z wyjątkowym piekarnikiem T K H L B osiemdziesiąt sześć zero zero W H, który sprawi, że gotowanie będzie jeszcze przyjemniejsze. Klasa energetyczna A plus pozwoli Ci na zmniejszenie zużycia energii i zaoszczędzenie na rachunkach. Steruj wygodniej dzięki czterocalowemu wyświetlaczowi T F T, który w intuicyjny sposób przeprowadzi Cię po wszystkich funkcjonalnościach piekarnika. Wybierz jeden z dwudziestu programów automatycznych, dzięki którym z łatwością dopasujesz odpowiednie parametry pieczenia do potrzeb Twoich dań. Nie lubisz, kiedy Twoje dania są niedopieczone? Zapomnij o tym. Ten model posiada funkcję Turbo Plus, czyli jeszcze efektywniejszy termoobieg, dzięki któremu gorące powietrze jest równomiernie i w stałej temperaturze rozprowadzane po wnętrzu komory. Zyskujesz idealnie dopieczone potrawy za każdym razem. Aby uniknąć nieprzyjemnego trzaskania drzwi, zainstalowano specjalny system soft close, który dba o delikatne domykanie drzwi. Dodatkowo w trosce o bezpieczeństwo Twoje i bliskich zaprojektowano potrójnie przeszklone szyby, dzięki którym tafla szkła nie jest już gorąca nawet podczas pieczenia. Komfortowym rozwiązaniem są także prowadnice z pełnym wysuwem, które chronią przed nagłym upuszczeniem gorącej blachy. Po zakończonej pracy nie musisz już martwić się zabrudzonym piekarnikiem. Wystarczy, że włączysz funkcję parowego czyszczenia HydroClean Pro, a Twoje urządzenie zrobi wszystko za Ciebie. Piekarnik T K H L B osiemdziesiąt sześć zero zero W H. Radość ze smakowania.